Cześć moje drogie, dzisiaj będzie filmik z podsumowaniem projektu Zero z pielęgnacją w roli głównej. Mam trzy kosmetyki puste, zużyłam w niedługim czasie dwa kremy i jedno serum. Niestety przepraszam Was bardzo za całą tą scenerię. Zrobiona była tak na szybko prowizorka, żeby tylko <laughs> zrobić ten filmik, bo po prostu skorzystam z tej możliwości, że mam 5 minut wolnego. A chciałam już zrobić taką aktualizację, ponieważ zrobiłam już projekt Denko i chciałabym posprzątać trochę w tym moim pudełku, bo już mi się tam wysypuje. I zacznę może od tych produktów, które już zużyłam. Zacznę oczywiście od kremu, który bardzo lubię, który mogę polecić, aby wziąć próbkę, ponieważ są małe saszetki w aptekach między innymi. I to jest marka Naturativ. Chyba dobrze znana, na pewno widziana często na Facebooku w formie reklam lub mają też swoją stronę, taki fanpage, dużo fanów i same pozytywne opinie, podobnie jak z Patent Rap. Nie ma nic takiego w stylu fajny, ale nie sprawdziło się, bo nie warte swojej ceny i tego typu. Nie ma nic takiego. Przejrzałam wiele razy komentarze i wszystko jest na tip-top zrobione. I to jest krem na noc Night Cream Repair i to jest podobno, tak według tej marki napisane, że to jest dla kobiety nowoczesnej, która potrzebuje skutecznych rozwiązań w formie jednej tubki TD, czyli krem przeciwzmarszczkowy, nawilżający, odżywczy, regenerujący i tam jeszcze bla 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 bla, można by tutaj wiele do tego podpiąć. Ma bardzo fajne opakowanie. Ja akurat miałam niewiele do zużycia, bo aż i tylko tyle. I to był krem, który właśnie stosowałam często na noc w połączeniu z inną pielęgnacją, na przykład w formie złuszczającej wcześniej i potem jako nawilżacz taki bardzo dobrej jakości nakładałam właśnie do później i byłam z tego kremu bardzo zadowolona, ponieważ faktycznie ten krem bardzo ładnie skórę odżywiał, nawilżał i dzięki temu skóra wyglądała na taką młodszą, zadbaną, po prostu w skrócie mówiąc dobrze. Także nie były to zmarnowane pieniądze, krem warty ponad 100 zł, 120 plus minus. No i spoko. Podświetliłam od spodu i nie ma tutaj produktu już nic, także pompka co miała dać, to dała i nie ma tam już ani grama produktu. Dobrze, pierwszy produkt zaliczony. Drugi też krem. Krem Miya Cosmetics My Wonder Balm Call Me Later. Ja już Wam nieraz mówiłam o tym kremie. To jest krem, który też super nawilża skórę, jest o niebo tańszy, też równie dobrze dostępny, na przykład w Hebe, w Rossmannie go dostaniecie na internecie, też mają z tej samej marki stronę na Facebooku, też jest dużo odpowiednich, może odpowiednich to jest słowo bardzo pozytywnych komentarzy, no ale tutaj ja się mogę podpiąć do wielu z nich. Jest to bardzo dobry jakościowo krem, fajnie nawilża, Nie jest ciężki, tłusty, nie jest taki kolidujący na przykład z makijażem, czyli jako bazę można go stosować i moim zdaniem każda z rodzajów skór powinna z niego być zadowolona, ponieważ nie jest to krem właśnie taki tłusty, lepki, wkurzający, czyli dający efekt brudnej skóry, tylko naprawdę bardzo przyjemnie się go używało i jestem z niego bardzo zadowolona i bardzo chętnie go przygarnę, jak znowu będzie minus 50, na przykład w Hebe. Kolejny kosmetyk i ostatni zużyty to jest serum Ferulac z Sesdermy. Ja o Sesdermie już Wam nieraz mówiłam, są filmiki na temat tych kosmetyków. To jest serum z kwasem ferulowym na przebarwienia i ma cudowną konsystencję to serum, ponieważ nie jest to serum takie wodniste, które wchłania się w skórę i nie zostawia żadnej warstwy, tylko wręcz przeciwnie, zostawia bardzo przyjemną woalkę, mocno nawilżającą, także może być to kosmetyk stosowany bez kremu dla skóry mieszanej, grubej, jeśli skóra Twoja się zapycha i nie chcesz warstwy, nie makijażu, tylko pielęgnacji, tylko chcesz załatwić to jednym kosmetykiem, no to myślę, że można by tutaj się pokusić. Sesderma, podobnie jak i Naturativ, mają saszetki z próbkami, także jeśli potrzebujesz czegoś fajnego, na przykład do połączenia z witaminą C, na przebarwienia, no to mogę polecić, ponieważ to jest chyba moje, nie wiem, drugie opakowanie, czy pierwsze, już nie pamiętam, ale na pewno chętnie bym też do tego wróciła. Dobrze, mam jeszcze masę kosmetyków. Z tego co pamiętam, zostało mi jeszcze 21. Jak się mylę, to Wam tutaj napiszę, jaka ta cyfra jest. I na tą chwilę nie wrzucam nic nowego. Może za miesiąc, dwa wrzucę kilka kosmetyków z innych kategorii albo uzupełnię te kategorie, z których już nie mam kosmetyków. Na przykład kremy, bo już nie mam na tą chwilę żadnego kremu. No i zacznę może od butelki z wodą termalną. Już prawie skończyłam. Tak, wydaje mi się, że zostało tutaj tyle. Nie więcej, jest to woda z Avene. Ja akurat wody termalne bardzo lubię, na przykład rano spryskać sobie twarz, przetrzeć nawilżonym wacikiem. Mamy paskudną wodę, naprawdę jest to najgorszy przykład wody. Po prostu nie wiem, za co my płacimy takie pieniądze, ale jaka jest, taka jest. No i to sobie właśnie tak przecieram rano, buźkę odświeżam, potem daję tonik, jakiś tam krem czy serum i jest super. No i często też stosuję przy na przykład oczyszczaniu jakiejś tam maski z glinką, nawilżam, więc ja staram się mieć zawsze wodę termalną w domu. Nie ma różnicy dla mnie, jaka to jest marka, byleby to była woda. Kolejny kosmetyk to jest płyn micelarny, ogromna butla, mamy tu 650 ml, marka Eveline Cosmetics, profesjonalny płyn micelarny 3 w 1. Nie najlepszy, nie najfajniejszy, nie będę go tak polecać, reklamować, że wyrzuć to, co masz, kup tylko to, na pewno będziesz zadowolona, ponieważ jest to kosmetyk, który może trochę skórę podrażnić. Jeśli nie masz zwyczaju myć buźkę tuż po takim demakijażu wstępnym, tylko na przykład łazienka zajęta, siedzisz z tym jeszcze powiedzmy pół godzinki, to może w niektórych miejscach buzia być podrażniona, ale jego ogromnym plusem jest to, że świetnie zmywa makijaż oka. I jego zużycie jest nieduże, bo była tutaj kreseczka troszeczkę wyżej, jestem tutaj. Myślę, że jeszcze 2-3 miesiące spokojnie mi na ten czas ten kosmetyk wystarczy, ponieważ nie jest to jedyny kosmetyk do demakijażu, jaki na tą chwilę stosuję. Krem pod oczy, który naprawdę bardzo lubię, chociaż nie mogę podjechać z nim bardzo tutaj wysoko, ponieważ czasem oko lubi mi łzawić. Jest to kosmetyk, który ma korygować kontur oka, który ma mieć działanie przeciwzmarszczkowe, trochę liftingujące. Nie zauważyłam, żeby działał na niedoskonałości typu jakieś zasinienia, opuchnięcia, ponieważ ja w dużym stopniu nie mam tego problemu. Jest to marka Sesderma Sesgen 32. No i tutaj mam dość spore zużycie. Ja bardzo lubię to opakowanie, ponieważ ma tutaj taki cieniutki, cieniutki dziubek i można sobie tutaj od razu nałożyć odpowiednią ilość, ponieważ z pompką bywa tak, że czasem lubi nam się zbyt dużo nałożyć. Jest to krem, który ja bardzo lubię, dobrze się wchłania, nie używam go w formie maski, tylko nakładam odpowiednią ilość na przykład na serum lub jakiś inny krem, który aplikowałam wcześniej. No i ogólnie skóra pod okiem wygląda nie najgorzej jak na 35 lat, na młodą matkę, która się jeszcze nie wysypia, bo brzdąc ma swoje plany trochę inne niż moje w nocy. Kolejny kosmetyk to będzie balsam do ust dr.lipp. Tutaj też troszeczkę podgoniłam w projekcie Zero z kosmetykami kolorowymi. Też mam jeden balsam do ust, także to nie jest jedyny, który używam na tą chwilę. Trochę mi żal, że on się już tak właśnie zbliża mi tutaj ku końcowi, ponieważ jeden z lepszych, jakie mam, jeden z tańszych również, bardzo gęsty, bardzo lepki. No i wieczorem jak nałożę na usta, to faktycznie rano jeszcze coś tam czuć i usta są naprawdę fajnie nawilżone. Jest to oczywiście produkt docelowy, trochę inny ma przeznaczenie, ale na usta naprawdę świetnie działa, robi swoje. Ja mam akurat przez okres zimowy taki problem, że moje usta są bardzo spierzchnięte, popękane, super suche. Ja podejrzewam, że to jest wina tego, że piję bardzo dużo gorących napojów. I to jest chyba to jest to, bo jak trochę ograniczyłam ciepłe napoje, czyli jakaś tam kawa zbożowa, czy herbata, czy inne tam napoje, no to z ustami było trochę lepiej. Kolejny kosmetyk będzie z Estée Lauder, super drogi i pytanie, dlaczego go zużywasz, jak go tak lubisz? No właśnie, dlatego, że chcę go zużyć, bo go lubię, nie chcę, żeby mi się zmarnował i zepsuł. Jest to balsam do demakijażu i jedna mi tutaj dobra duszyczka mówiła, że Fluff ma bardzo fajny balsam i tak mnie dziewczyno skusiłaś, że chyba w niedługim czasie go nabędę i może zrobimy jakiś test porównawczy. <laughs> Sephora kontra na przykład no właśnie Rossmann.
Takie mam zużycie. Ja wcześniej używałam go tak w formie takiej, tak delikatnie po wierzchu sobie tutaj zbierałam ten kosmetyk, a teraz coś mi tu światło mruga. No niestety, taka żarówka. Teraz w takiej formie staram się go wydłubywać, żeby widzieć tą różnicę i to jest kosmetyk, którego nie trzeba zbyt dużo. Ja go uwielbiam, ponieważ nie szczypie w oczy i pięknie rozpuszcza tusz. Ogólnie bardzo szybko makijaż rozpuszcza i można się go pozbyć i potem wystarczy tylko buzię umyć i później ta buzia jest taka napięta, taka przyjemna, nie tłusta. To nie jest takie śliskie, silikonowe, sztuczne, tylko takie właśnie pielęgnujące. Bardzo lubię tą serię. Miałam jeszcze jeden kosmetyk do umycia twarzy z tej serii. I tak się zastanawiam, czy go kupić, czy nie kupić, chociaż jest na pewno cholernie drogi, kosztuje grubo ponad stówę. Kolejny kosmetyk to będzie olejek do demakijażu z Miya Cosmetics i to jest olejek, który ja właśnie stosuję też do demakijażu i stosuję go też na końcówki włosów. Jak widzicie, mój kolor włosów jest troszeczkę inny, taki lekko fioletowy, została siwizna po tym <laughs> fiolecie, mój mąż nazywa mnie babuszka. Taki przydomek mi się dostał i nie lubi tej zmiany. Chociaż wydaje mi się, że ten kolor fajnie wygląda, to ładnie ochłodził blond, ale nie jest jego ulubiony. Takie mam zużycie. Niewielkie, ponieważ jest to olejek, który naprawdę w małej ilości trzeba używać, bo jak dałam zbyt dużo, no to się mi gdzieś to wszędzie rozlewało i robił się bałagan. Niewielka ilość, ja też nie maluję się zbyt często, także niewiele tutaj go zużyłam, także myślę, że dobrych kilka miesięcy jeszcze w tym projekcie tutaj będzie. Kolejny kosmetyk, który też ma niezbyt duże zużycie, ale naprawdę on jest tak wydajny, że ta buteleczka wystarczy mi spokojnie na rok. Tak 2-3 razy w tygodniu używając go. To jest też Miya Cosmetics i to jest witamina C 5% na przebarwienia. I to jest kosmetyk, który ja właśnie bardzo często łączyłam z tym kosmetykiem, czyli witamina C i kwas ferulowy. I tak 4-5 dni po użyciu miałam takie złuszczenie na buzi i dzięki tym kosmetykom, na przykład właśnie tym dwóm kremom, które wcześniej Wam pokazałam, dałam właśnie większą ilość tego kremu i codziennie tak starałam się porządnie buzię nawilżyć, to skórki nie sterczały, nie były bardzo suche, tylko tak fajnie się rolowały, jak robiłam na przykład demakijaż czy masowałam buźkę. Super! No i ta formuła mi bardzo odpowiada, ponieważ super się wchłania, ale jednocześnie zostawia taką bardzo delikatną woalkę, nie tłustą, nie taką lepką na skórze, tylko bardzo przyjemną. Ja mogę to stosować spokojnie, bez żadnego kremu, nie ma u mnie takiego problemu ściągnięcia, wysuszenia na skórze. Ogólnie bardzo lubię to serum, ponieważ nie śmierdzi i jest takie mało problematyczne dla mnie, czyli nie, właśnie jak mówiłam, nie śmierdzi, nie tworzy podrażnień, Widać efekty, skóra nie jest zapchana oraz nie ma jakichś tam innych nieprzyjemności z tym używaniem związanych. Także najlepsze serum na tą chwilę, jakie miałam, i naprawdę w świetnej cenie. Następnie pokażę Wam maskę, którą też stosuję w formie kremu albo na noc, ale to już właśnie też po tym takim kombo mocno złuszczającym. Wkurza mnie ta żarówka i zaraz chyba pójdę i wyłączę światło. Były małe problemy techniczne, teraz wracamy do tematu i oczywiście zgubiłam wątek i zapomniałam, co powiedziałam na temat tej maski. Chyba mówiłam, że ją używałam dość często po różnych kosmetykach z kwasami. I to jest maska, którą mam już trochę w swojej kolekcji, ale to jest takie boom nawilżające, nawadniające, takie na suchą skórę, to jest po prostu ukojenie, bardzo mocno działające. I to jest marka Origins. Ja mam akurat mniejszą tubę, bo można kupić troszeczkę większą pojemność, ale naprawdę nie ma takiej potrzeby, chyba że będziesz tu używać co drugi dzień. I to jest Twój ulubiony kosmetyk, jedyny, który używasz na tą chwilę, no to tak, ale jeśli nie, to zdecydowanie mniejsza pojemność będzie lepsza. I to jest naprawdę bardzo mocno nawilżający kosmetyk. To jest, no to jest takie cudo dla mnie. No naprawdę, nie mam porównania w tak mocnym działaniu, właściwie w formie jednego kosmetyku, bo jak połączymy kilka, no to wiadomo, zawsze coś na skórze się zmieni, coś tam się zadzieje porządnego, ale no tutaj dziewczyna naprawdę mi dobrze doradziła i mówiła, że ta maska jest no, genialna pod względem nawilżenia i tutaj się też pod tym podpiszę. Mogę Wam polecić na pewno do testowania w Sephorze. Następnie będzie też maska, ale to już jest trochę inna maska, ponieważ jest oczyszczająca. Marka Clochee, też dość drogi kosmetyk, bo kosztuje prawie 7 dyszek w normalnej cenie. To jest maska oczyszczająca z glinką Casual, tak to się chyba wypowiada. To jest trochę inna konsystencja, to nie jest taka typowa glinka, tylko to jest w formie takiego gęstego oleju z drobinami ścierającymi, która lekko rozgrzewa skórę, więc nie będzie to na pewno najlepszy kosmetyk dla dziewczyn, które mają skórę bardzo wrażliwą, nadreaktywną, super cieniutką lub są świeżo po zabiegach, które trochę skórę podrażniły, więc tutaj trzeba by było uważać z tym, na pewno, delikatnie. To jest maska, którą ja bardzo lubię używać raz w tygodniu, no i zużycie też nie jest zbyt duże. Ja nie nakładam bardzo dużo masek, czy nie w tym sensie, może źle mówię, ja nie nakładam bardzo dużo tej maski, chodzi mi o ilość, bardzo grubo, to samo z glinką, nie ma takiej potrzeby, wystarczy, żeby dopilnować, żeby maska była wilgotna, to nie zastyga, Lekko rozgrzewa skórę, ja później lekko ją przemasuję, zrobię taką lekką eksfoliację i skóra jest naprawdę fajna, nawilżona, odświeżona, no i gotowa oczywiście na przyjęcie innych kosmetyków. I to jest naprawdę zupełnie inna maska oczyszczająca niż te, które mam w swojej kolekcji. I następny kosmetyk to będzie aktywna esencja w lekkiej mgiełce. Kolejny kosmetyk z Miya Cosmetics. Ja bardzo lubię tą markę, muszę Wam zrobić kiedyś taki zbiorczy filmik o tych kosmetykach, bo jak widzicie, już jeden zużyłam, później może za jakieś parę miesięcy będą kolejne. To jest taka bomba witaminowa w bardzo sprytny sposób nałożona na skórę. Jeśli nie lubimy, nie możemy używać ciężkich kosmetyków, które powodują, że mogą nas zapchać, albo tam mamy skórę trądzikową, też musimy uważać, co nakładamy, no to taka bomba witaminowa w takiej formie naprawdę jest bardzo przyjemna. W ciągu dnia możemy skórę troszeczkę nawilżyć, odświeżyć, jak mamy na przykład makijaż do torebki, bardzo fajny psikacz jest, nie pluje, przynajmniej ten egzemplarz, nie robi mi takiego psikusa. I bardzo lubię ten kosmetyk. 2, 3 psiknięcia wystarczy i skóra jest naprawdę fajnie nawilżona, nie jest bardzo tłusta. U osób, które mają skórę bardzo suchą, bardzo odwodnioną, no to tutaj bym poleciła użyć ten kosmetyk pod inny kosmetyk, czyli w formie takiego serum i potem nałożyć jakiś nawilżacz, żeby nie było takiego efektu odwrotnego, to znaczy, że skóra, gdy jak zacznie wysychać, to będzie taka ściągnięta i bardzo sucha. Więc tutaj można by to troszeczkę inaczej zacząć używać, żeby nie było takiego efektu nieprzyjaznego skórze. Kolejna maska to będzie, że źle mówię, nie kolejna maska, kolejny kosmetyk to będzie maska do włosów. Nazywa się Nashi Argan i tutaj zużycie też jest niewielkie, ponieważ wystarczy mi jedno, dwa psiknięcia, czyli może nie jedno, dwa, trzy psiknięcia na całe włosy, na końcówki. Dość regularnie staram się używać, czyli raz, dwa razy w tygodniu, bo używam ten olejek też, używam jeszcze innych kosmetyków, także co za dużo to też niezdrowo. To jest maska, która jest moją ulubioną właśnie w tej formie, ponieważ włosy są fajnie nawilżone, zmiękczone i to już jest naprawdę dużo na moich włosach, a resztę robią maski i inne kosmetyki i powodują, że moje włosy są naprawdę fajnie nawilżone. Nie są to tylko takie sztywne druty, ale błyszczące, czyli z jakimś efektem, tylko robi swoje i to jest jedna z takich lepszych masek, które właśnie miałam do tej pory. Kolejny kosmetyk to będzie SPF 50 z Sesdermy. Musiałam tutaj przeciąć opakowanie, ponieważ pompka już mi tutaj nie pracowała, a jeszcze było sporo produktów w środku. Jestem teraz mniej więcej tutaj, ale już zbieram produkt tak już dookoła, ponieważ w środku jest taki dzióbek, który pompuje właśnie ten produkt, więc wyskrobuję to dookoła. Tylko ja nie jestem pewna, czy ten kosmetyk mi się teraz nie utlenia. Tutaj obklejam go cały czas taśmą, żeby to mi nie wyschło.
Ale nie wiem, jak znacie się, to oczywiście dajcie mi znać, czy ten SPF się nie utlenia, czy to jest w ogóle sens jeszcze nakładać na buźkę, czy jednak wyrzucić i zacząć stosować co innego. Ale myślę, że mi tutaj zostało jeszcze na kilka użyć i będzie to opakowanie już puste. Jeden z fajniejszych SPF-ów, jakie miałam do tej pory, ponieważ jest to SPF matowy i po tygodniu widać, że jakieś tam drobne jakieś zaskórniki zaczynają się pojawiać, no ale to jest dość normalne przy SPF-ie, że skóra się zapycha, no i trochę większą ilość trzeba nałożyć, to wiadomo. Dalej, mam tutaj serum bardzo przyjemne pod właśnie taki mocniejszy krem na przykład. To jest Clochee Intensive Moisturizing Cream, serum i cream, czyli serum silnie nawilżający. To jest chyba z kwasem hialuronowym, z tego co się nie mylę. No i tutaj mam takie zużycie. Jest to serum, które nie leżakuje na skórze, które się wchłania prawie w 100%, nie zostawia żadnego śladu po sobie na powierzchni skóry, więc to się może nie przydać dziewczynom, które potrzebują czegoś mocniej nawilżającego, co zostaje na powierzchni skóry, czyli coś również zmiękczającego i nawilżającego tą najbardziej zewnętrzną warstwę skóry. Ale może to być też bardzo dobry kosmetyk dla skóry odwodnionej właśnie, który ma działać wewnątrz, czyli działamy na różnych frontach, czyli działamy w środku czym innym, na zewnątrz czym innym. No to myślę, że to się może przydać wielu osobom i myślę, że to jest całkiem niezły kosmetyk, chociaż jest trochę drogi, ale tego typu kosmetyków to oczywiście znajdziemy mnóstwo na półkach właśnie z kwasem hialuronowym, bo teraz jest taki boom trochę koło witaminy C. Kolejne serum, które Wam pokażę, jest marki Vichy, to jest Mineral 89, jeden z moich ulubionych kosmetyków. Ja łączę właśnie te dwa sera ze sobą, dają bardzo fajny efekt, ponieważ to też wchłania się w pewnym stopniu dość dobrze, ale odrobinę go czuć na skórze, skóra jest fajnie zmiękczona. I tutaj mamy zużycie takie, nie jest też jakieś duże, chociaż tutaj jak widzicie butelka się rozszerza, więc to zużycie będzie mniej widoczne. Ja staram się nie nadużywać tego kosmetyku, czyli nie pakować 3-4 pompki, tylko wystarczy tutaj dwie takie małe pompki, że takie półtorej w sumie, ponieważ jest to kosmetyk bardzo wydajny, fajnie się rozciąga na skórze. No i ja te kosmetyki oczywiście staram się aplikować od czoła aż tutaj po samu. I mi przerwało, bo mi brakło pamięci. Boże, co się dzisiaj dzieje. Nie wiem, co mówiłam, w którym momencie się mi tutaj to ucięło, ale mówiłam chyba, ostatnie te moje słowa były na temat tego, że nakładam tutaj, potem kończę gdzieś tutaj, także fajnie to wszystko się rozciąga, nie trzeba tak targać tą skórę, tylko porządnie rozsmarować można i potem wszystko się fajnie wchłania, wpija i buzia jest fajnie nawilżona. Kolejny kosmetyk to jest krem pod oczy i wkoło ust, czyli działa tutaj na kontury naszej skóry. To jest Daeses, chyba tak to się wypowiada, ze Sesdermy. To jest właśnie Eye and Lip Contour Cream, czyli stosujemy go tutaj w tym miejscu i tutaj dookoła. Ja stosuję to zazwyczaj na całą buzię, ponieważ mam go sporo tutaj i zużycie też, jak widzicie, jest niezłe i łączę go czasem właśnie z serum albo z innym kremem mocniej działającym, ponieważ jest to krem w formie takiego żelu, coś pomiędzy właśnie żelem a kremem, bardzo wygodny, bardzo fajny. No i myślę, że jakieś działanie przeciwzmarszczkowe można by tutaj wyciągnąć, tylko ja go stosuję dość nieregularnie, od czasu do czasu łapię za tą butelkę i żeby go po prostu używać. No ale na pewno jakiejś krzywdy mi nie zrobił, więc to już jest dużo, bo jak robią kosmetyki jakąś dziwną rzecz w formie zapychania albo pieczenia, albo jeszcze jakiejś innej reakcji, to oczywiście nie warto stosować na siłę. Kolejny kosmetyk to jest The Ordinary, to jest serum pod oczy z kofeiną 5%. Zużycie jest tutaj naprawdę bardzo niewielkie, ponieważ ja daję ćwiartkę kropelki pod oczy, nie więcej, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Stosuję maksymalnie 2 razy w tygodniu, bo też nie ma takiej potrzeby. To jest akurat kosmetyk, który powinien być stosowany przez osoby, które mają opuchnięcia, które mają sińce pod oczami, czyli mają no, masę rzeczy, które chciałyby skorygować. Na pewno fajnie nawilża i podbija działanie kremu, to wyhaczyłam, ale nie stosuję go tak regularnie, żeby Wam go tutaj recenzować, ale jest bardzo często polecany przez dziewczyny na przykład w Douglasie. Kolejny kosmetyk, który niezbyt chętnie używam, to jest SPF z Mesoestetic. Używałam go po Kosmelanie, ma paskudny umpa umpa lumpa lumpa <laughs> kolor, ale mieszam go z bardzo jasnym podkładem albo z innym SPF-em, który jest biały. No jako tako to jeszcze wtedy działa, ale szkoda, że tego koloru niestety nie ma w innej formie, bo wtedy byłoby super, bo to jest jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy SPF na rynku. Kolejny kosmetyk to jest tonik Dr. Jart Ceramidin. Tutaj też nie ma zbyt dużego zużycia, jak widzicie. Wrzuciłam go do pudełka, żeby go po prostu zużyć. To jest toner z ceramidami, czyli dla skóry odwodnionej. Bardzo często ma za zadanie uszczelnić skórę, żeby była nawilżona, nie przepuszczała wody jak sito. Ma bardzo gęstą konsystencję takiego balsamu, więc tutaj też dużo nie potrzeba i on trochę mnie zapycha, jak używam go właśnie w większej ilości. Wydaje mi się, że nie jest to najlepszy produkt, ale właśnie w formie nawilżenia daje naprawdę niezłe efekty, ale to nie jest jakiś mój ulubieniec. Kolejny kosmetyk to jest jeden z tych fajniejszych, to jest marka Clochee, intensywnie regenerujący krem maska pod oczy. No i tutaj jest spore, jak widzicie, zużycie. Bardzo lubię ten krem pod oczy, ponieważ dość dobrze nawilża. I to jest taki Trochę gorszy zamiennik dla Bobbi Brown, no trochę gorszy, zdecydowanie gorszy, ale równie dobrze nawilżający. Widać od razu, jak się go tam stosuje ze 2-3 dni pod rząd, że to oko jest tak fajnie nawodnione, nawilżone i po prostu te zmarszczki są mniej widoczne. Bardzo lubię ten krem, ponieważ też fajnie współgra z innymi kosmetykami jak serum czy inny krem, nie kłóci się, dobry jest też pod makijaż. I ostatni kosmetyk, który użyłam raz lub dwa w ostatnim czasie, nie jest to mój ulubiony kosmetyk, to jest Organix, taki olejek do włosów, który daje bardzo sztuczny efekt na włosach. Włosy są bardzo ładnie nabłyszczone, ale są super suche. No niestety pod względem nawilżenia nie zdaje egzaminu, jest to jeden z takich gorszych pod tym względem właśnie kosmetyków, ale go używam, no bo go mam, no aż taki zły nie jest, więc postanowiłam go zużyć. I to jest wszystko na tą chwilę, co używam. Jakieś pytania macie, to oczywiście piszcie śmiało. Mam nadzieję, że w następnym filmiku znów pokażę Wam kilka kosmetyków zużytych, może jeden, dwa, ale zawsze to będzie jakiś mały sukces do świętowania. Na tą chwilę, jak widzicie, dwa kremy i jedno serum, to już jest 3 kosmetyki z mojej kolekcji. Kupiłam 3 nowe, więc wychodzę znów na zero. Dzisiaj to wszystko. Widzimy się na pewno w następnym filmiku. Dajcie znać, czy macie któryś z tych kosmetyków i czy byście go poleciły i dla kogo. Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!